Elo ludzie, dzisiejszego vloga zaczynamy trochę wcześniej, bo idziemy właśnie, jest dziewiąta rano, za dziesięć i idziemy właśnie na reotwarcie nowego sklepu Pull and Bear w Złotych Tarasach, bo dostaliśmy zaproszenie, bo już od jakiegoś czasu pracujemy razem z Pull and Bearem i jest nam bardzo miło, że dostaliśmy takie zaproszenie, więc ubieramy się i pokażemy wam, jak wygląda nowy sklep w Złotych Tarasach. Bardzo mnie to cieszy. Taką mam koszulę. No chyba mi się wyłączyło nagrywanie, bo już mam za dużo rzeczy na tej karcie pamięci, będę musiał ją sformatować, ale no tak, idziemy właśnie do Złotych Tarasów i pokażę wam, jak wygląda sklep nowy. Patrzcie, tutaj mieszkamy, a tam jest event. Dokładnie tu. Daleko nie mamy. Ej, galerie handlowe o dziewiątej rano są takim śmiesznym miejscem. Ludzie, którzy robią na przykład zakupy ciuchowe o dziewiątej rano, to jest niezły dla mnie.
Ej, rzeczywiście, bo jest otwarte już o dziewiątej.
Tak, jest otwarte. Że ja zawsze myślę, ja też zawsze myślę, że są od dziesiątej otwarte galerie, a o dziewiątej normalnie można przyjść i buszować po sklepach. Na przykład w nowo otwartym Pull and Bear!
Ale ja wolałabym chyba już o dziewiątej niż jak tak z tyle ludzi.
Tak, tak, ale po prostu dziwnie zawsze galeria wygląda tak super rano. Tak pusta.
Będą kasy samoobsługowe w końcu.
No. Idę tak za tobą i nagram wszystko to, co ty. <laughs> Co za złoto. Dobra, przepraszam. Co?
Nie mam znowu pamięci. Usunęłam.
Pamiętacie ten koszyczek, który wczoraj dostałem? To ten sam koszyczek.
Jej!
Ale wielki jest, wielki jest ten sklep nowy.
Wiecie, co wam powiem? Usunęłam TikToka, nadal nie mam pamięci w telefonie. A w TikToku miałam bez osiemdziesiąt giga.
To jest typiara, która ma sto pięćdziesiąt tysięcy zdjęć na telefonie. To nie jest taka ekspresja, to, to nie jest takie powiedzenie sto pięćdziesiąt tysięcy, tylko serio sto pięćdziesiąt. Pokaż Ruperta, którego dostałeś. Wow.
Piękny Rupercik. Rupert.
Ręka, która trzyma pieska, która trzyma Rupercika.
Nie, Rupert stoi na głowie, jak zawsze.
To prawda.
Także macie swoją kolekcję.
Wielkie.
Super.
Dziękujemy bardzo.
Dzięki bardzo, do zobaczenia.
Dobra. Dobra. Lecimy do roboty. Dobra, event y, ogarnięty, szufka z prezentem, tyż. Jesteś?
Jestem.
Dobra, event załatwiony, ogarnięty, prezent dostanięty, możemy jechać do roboty. Ola ma dzisiaj rekrutację.
Ej, a gdzie ja mam te okulary?
Ola ma dzisiaj rekrutację, ale nie ona się rekrutuje, tylko ona...
Ja rekrutuję.
Ona rekrutuje. Nie ona się rekrutuje, ale ona rekrutuje. Śmieszne.
Tak. Jestem boss bitch.
Czemu ty mnie zawsze łapiesz za tą rękę?
A. Nie wiem.
Eight hours later.
No i pyk. Kolejny dzień z bani. osiemnasta wybiła. Zaczynamy kolejnego daily vloga. Co ty z tym? Kurwa, nie wzięliśmy pilocika. Musimy się cofnąć po pilota.
No hej!
Hej.
Teraz będziemy po pracy zapierdzielać ze szmatą na chatę.
Tak, jedziemy na chatę sprzątać, bo jutro przyjeżdżają do nas rodzice Oli. No i musi być chata wysprzątana na błysk, co nie?
Dokładnie.
Także dzisiejszy vlog to będzie pewnie głównie sprzątanie.
No tak.
Dobra, to jest przypominajka dla mnie, że na małym aparaciku też nagrałem nagrania z dzisiejszego dnia. Eee, czyli <clears throat> przypominam sobie Jasiowi z montowania. Byliśmy teraz w baru Rascal i jadłem ostrygę.
Rascal. Byłeś w baru?
Byłem w baru Rascalu i było bardzo fajnie. I bardzo fajnie właśnie pojadłem i się nie przejadłem.
Ach, to prawda. To prawda, było pysznie.
Och, tak, moja żyrawka.
Było pysznie. Kochani, było pysznie. Yy, to i jedynie co...
I chujów to!
Nie no, jedynie co mi chyba najmniej smakowało, to był tatar. Poprosiłam pierwszy raz do tatara o sól i pieprz, żeby doprawić sobie, ale still, nie wiem, zawiodłam się na tym tatarze. A ja lubię, jak tatar jest dobry. Nie.
Tak, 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 tak.
Że trochę, właśnie z tatarem mam tak, że bardzo mnie ogólnie obrzydza tatar, ale go lubię. Jak on mi nie smakował, to trochę mnie obrzydzał. Także nawet bardziej niż trochę. No i tak.
Słuchajcie, nie przestraszcie się, że zmieniłem kamerę, ale po prostu idziemy do Rascala i bierzemy Ruperta i jakoś tak nie bardzo chce mi się jeszcze brać, wiecie, wielki aparat Soniacza, więc biorę naszego kanonika, którego potocznie nazywamy Conan.
Konanek!
Bierzemy Konanka.
Konanka bierzemy. O Jezu, a tragedia nagrania. W sensie tak pod światło.
Powiedziała Ola zawsze.
Nie no, pod światło po prostu było takie białe, ja byłam biała, wszystko było białe.
No rozumiem, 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 nie krzycz na mnie.
Rupert, jak lustro jest przed nim, to on się cały czas gapi na nie. No i co, nie patrzysz się już w lustro? Czego się tak patrzysz w to lustro? Co to piesek za piesek? O, nie, skocz na mamę. Mama się odkłacała dopiero. A co powiesz mamusi?
Mama, podam ci łapę, bo jesteś zajebista. Kocham cię, mamę. Kocham cię.
No i co jeszcze mamie powiesz?
Kocham was wszystkich. Pozdrawiam moich widzów. Przesyłam wam liziuszka, takiego lizanego buziaczka. Ej, wiecie, gości, ludzie, wiecie, że ja idę z rodzicami na obiad do restauracji. Zabierają mnie na fancy obiad. Ja dostanę truflowego devolaja. Mama powiedziała, a się oblizałem.
Żadnego dowolenia nie będzie.
Tata kłamie. Dostanę devolaja.
A teraz patrzcie to. Jezu, co to za szybki pies. Szybki Bill.
Asia.
Normalnie stoi i się trzyma za rękę. O, teraz nie. Teraz musiał, bo kamera, on się boi kamery.
No chodź.
I za rękę. Idziemy do Rascala. A to ja. Coś się nie chce zoom na mnie złapać. O. To ja. Tak dzisiaj wyglądam. Dance. Nikt nie pamięta, co to jest za... Nie jestem brudna, mam maść tutaj. Nikt nigdy nie pamięta, co to jest, są za słowa. Shubidubi can dance. Shubidubi po prostu.
Dobra, piesek tu jest. Taka karta, taka piękność.
Kochani widzowie, ja muszę siedzieć na kolanach, jak prawdziwy damulek przy stole, a nie na jakimś podłożu brudnym.
No tak. Co to za ładny piesek. Ale będzie tasting, co?
No.
Dawno nie było.
Patrzcie ludzie, to jest jeden z moich ulubionych bloków w Warszawie. O tamten, tam. O ty! Patrzcie, tu przyszła ostryga dla mnie. Wow.
Mm, niestety nie jest to najlepszy wizualnie.
Wow.
Dobra?
Bardzo. Tatarek ludzie. Katsu. To nie pamiętam, co to było.
To, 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 to domówiłam potem.
Aha, aha. I chlebek. Ogólnie to mają jeden z najładniejszych ogródków moim zdaniem w Warszawie.
Najlepiej go pokazać, jak jest światło. Ale teraz też wygląda pięknie.
Mm.
No, wyszliśmy z Rascala. Co, i kierujemy się teraz do chaty. Do chaty, żeby sprzątać chatę, także przeraża mnie to, że tyle rzeczy trzeba teraz posprzątać. No zagrać, chciałabym poleżeć na kanapie.
Ale może poleżymy chwilę, bo ja chciałbym wejść do wanny. Patrzcie, tak wygląda dom bez zmywarki. Więc mam nadzieję, że za chwilę jak spojrzycie tutaj, to już będzie czysto. Raz, dwa, trzy. No i pyk, wszystko pozmywane, wszystko jest tutaj. Chata już jest względnie ogarnięta, tutaj też już prawie wszystko sobie posprzątaliśmy. Tam Ola jeszcze robi pranie. Jest już północ, a my dalej działamy. Powiesz? Okej. Ludzie, jest godzina
Sto lat po, po za późno.
pierwsza dwanaście. Kończymy sprzątanie. Ola ma umieralnię i spalnię.
Bo pranie się robi siedemnastą godzinę.
Patrzcie. Ja tutaj wszystko pozmywałem, pozbierałem śmieciochy, tu pozmywałem i nawet umyłem lodówkę, także wszystkie rzeczy powyciągałem, poumywałem te wlady, powyciągałem rzeczy i na nowo wszystko posegregowałem. Strasznie mi to zajęło dużo czasu. Ale możesz zobaczyć potem, Ola, jak jest ładnie w lodówce, bo wszystko jest ułożone.
Dobra.
A ty, Rupert, co powiesz?
I słuchajcie.